I rozpoczynamy olenie. I trzeci odcinek z tej serii Every Training Progress rozpoczynamy triczkiem z poprzedniego odcinka, crank flipem. Dzisiaj na pierwszy ogień leci bunny hop do pivota 1.8.
Dzisiaj operatorem u Janka jestem ja i mam pytanie, a skąd wzięła się u Ciebie koncepcja, żeby skatować ten triczek?
Słuchaj, ogólnie chciałem sobie poćwiczyć fakie nose manuala na boksie, no i nie chciało mi się osobno wskakiwać, obkręcać i dopiero móc zrobić mój triczek, tylko pomyślałem, że połączę to wszystko w jedną całość i tak wpadła mi ta idea.
Spoko, czyli żeby przyspieszyć ten cały motyw, żeby na przykład pojechać po boksie na przednim kole do tyłu.
Dokładnie.
Żeby zobrazować, to pokaż, jak to robiłeś na początku. Czyli teraz, żeby połączyć wskoczenie z obrotem, to co?
Co?
To połączył wskoczenie z obrotem. <laughs>
<laughs> To była mądrość życiowa na dzisiaj.
To jest idea, no.
I nie będę wam tutaj tłumaczył, o co chodzi krok po kroku, bo to nie poradnik przecież, nie? Tylko Every Training Progress seria. Ważna jest tutaj pewność siebie, żeby zdecydowanie postawić przednie koło, skręcić się, najechać lekko pod łóżkiem i już w sumie wtedy samo leci.
Za wolno, nie wolno.
Za wolno nie wolno. Żeby jeździć, trzeba jeździć. Jeden z widzów podrzucił mi fajny temat, żebyście swoje wideo ze swoim progresem podsyłali mi, a ja to będę wstawiał do siebie na koniec odcinka i taka zmiana od teraz obowiązuje. W tak pięknych okolicznościach przyrody jesteśmy na dużym placu w Warszawie, który nie wiem jak się nazywa, ale jest bardzo fajną powierzchnią. Wpadł mi do głowy pomysł, żeby zrobić G-turna. Jako że pivota umiałem już od dawna, a jeździć na przednim kole też się nauczyłem, no to pomyślałem, że po prostu zlepię te dwa triczki i spróbuję to zrobić tak zamaszyście, żeby odjechać na tym kole z zakrętem w G-turnie. G-turn. Chciałem powiedzieć, że żebyście sobie nie pomyśleli, że ja to wszystko w jeden trening robię, nie. To jest kwestia długoterminowej tutaj determinacji na rowerze, jak zresztą ten pan o tym dobrze wie.
No, u niego to jest pół treningu.
<laughs> Ale chociażby jazda na przednim kole zajęła mi trochę, żeby się nauczyć, więc nie myślcie, że jak to zrobię dzisiaj, to będzie tylko kwestia jednego dnia i jednego treningu.
Tutaj nie odwinąłem, ale można zauważyć malutki odjazd do tyłu, co już jest dla mnie informacją, że robię dobry ruch. Najtrudniejsze w tym triku jest to, żeby puścić klamkę hamulca w odpowiednim momencie, bo mamy obawę, że przelecimy przez kierownicę na twarz i sobie zedrzemy naszą piękną lub mniej, w moim przypadku, buźkę.
Ty.
O, to był taki bardzo stromy G-turn. Czułem, że po prostu jestem tak wyprostowany, że leciałem wysoko nad ziemią. I takie G-turny no też są.
No są takie, no. <laughs> Występują takie w przyrodzie.
Moim celem przy tym triku jest to, żeby pod koniec G-turna odbić się z przedniego koła, żeby już nie musieć robić odbijki. I pokażę wam to teraz Piotrek.
To mało G-turna w G-turnie. To jest idea, no. <laughs>
I tym jakże G-turnowym akcentem lecimy do triczka numer 3. I tym triczkiem jest X-leg, czy jakkolwiek to nazwać. Wcześniej był X-up, teraz jest X-leg. X-leg, leg, leg, leg. I zaraz wam pokażę, o co biega. Ustawiamy sobie korby poziomo. Stajemy w pozycji, jakbyśmy chcieli jechać na rowerze. I po prostu zamieniamy nogi o w ten sposób. Chyba lepiej będzie, jak pokażę wam to w jeździe, bo w stójce jest ciężko. Ech, pedały jak zwykle są nieposłuszne i nie chcą się trzymać, tylko trzeba je co chwilę dokręcać. Gdy już nauczymy się X-lega, można troszkę poeksperymentować i połączyć go z innymi sztuczkami. Hu, hu, hu. Muszkieter. Na przykład w taki sposób. Bang. Lub też w taki sposób. Aj, zapomniałem, że lądowanie na switchu. Jo. Bądź gdy jesteście ultraszaleńcami, to w taki.
Ja sprogresowałem kolejne 3 triki, a teraz czas na wasze sztuczki, wasze filmiki, które mi podesłaliście z waszym progresem. Zapraszam serdecznie do komputera. Bęk, jesteśmy w domu, ja siedzę już przed komputerem, zabieram się do oglądania, a w tym odcinku mamy dwie osoby, które podesłały dwa wideo. Jest to Oskar Sokołowski oraz mój kuzyn Michał Stelmach. Także chłopaki, gratuluję progresu i oby tak dalej, walczcie zacięcie, bo tylko ci najwytrwalsi potrafią później pokazać klasę na wszystkich pokazach, zawodach, czy nawet na głupiej, codziennej jeździe treningowej. To już koniec tego odcinka. Ja dziękuję Wam, że wytrzymaliście do tego momentu. Jeśli chcecie, możecie zostawić łapkę w górę czy komentarz. Bardzo będę za to wdzięczny. I widzimy się w następnym odcinku. Siemano!